Pod względem długości kanalizacji jest to największa inwestycja no, w historii, można powiedzieć, naszej gminy. Jest to odcinek dwudziestu siedmiu kilometrów. Będzie kosztować w granicach dziewięć milionów sześćset, w zależności od tego, jak będą postępować prace. Termin zakończenia tej inwestycji to jest sierpień dwa tysiące dziesiątego roku. Dlatego też myślę, że podejdziecie Państwo do tego ze, ze zrozumieniem.
Jest to firma dość duża, zatrudniamy w tej chwili obecnie około trzystu ludzi. Po rozmowach z urzędem i tutaiśmy rozpatrzyli, że na te święta nie ma co zaczynać tu tak za bardzo tak od samego Zagórza, prawda, żeby rozwalić ulicę. Zaczynamy od, tak, zaczynamy od y, Tarnawy Dolnej, ale będziemy w miarę nachodził sprzęt, będziemy też w tym miesiącu też nawet zaczynali w kierunku Zagórza.
Proszę Państwa, ci mieszkańcy, którzy się nie podłączą do kanalizacji, będą musieli mieć szczelne szamby. I tu w tym momencie ta szczelność szamb będzie sprawdzana, będzie weryfikacja tej szczelności szamb. Oprócz tego będą rozliczani z ilości odprowadzanych ścieków wywożonych przez firmę. Będą musieli się wykazać fakturami za wywożone ścieki. Także nie jest to takie łatwe, że ktoś powie, ja się nie podłączę i tak będę sobie puszczał gdzieś dalej. Tu będzie pełna kontrola.
Panie burmistrzu, jakie wrażenia po spotkaniu?
No, bardzo pozytywne. Cieszę się bardzo, że tak wiele mieszkańców przyszło. No, świadczy to o tym, że ludzie jednak długo czekali i wreszcie, wreszcie ta inwestycja ruszy, bo długo to trwało. Inwestycja jest na tyle skomplikowana, szczególnie na terenie Zagórza, że myślę, że to spotkanie pomogło rozwiać wszelkie wątpliwości. Tutaj ludzie zadawali pytania i otrzymali na nie konkretne odpowiedzi. Myślę, że ten krótki okres czasu, który jest, jak gdyby jeszcze mocniej zmobilizuje ludzi do tego, żeby wyrażać zgodę na wejścia w teren, uzupełnić te białe plamy tak zwane, czyli wejścia w te obszary, gdzie jeszcze nie było zaprojektowane, gdzie nie było zgód na wejście w teren. Myślę, że ta inwestycja zakończy się bardzo szybko i bardzo sprawnie. Firma jest na tyle mocna, że wierzę w to, że zrobi to profesjonalnie.
Jakie przemyślenia jako mieszkaniec po tym spotkaniu?
No przede wszystkim bardzo się cieszę. Myślę, że nie tylko ja, tutaj wiele osób bardzo ciepło się wyrażało o tym, że ta inwestycja wreszcie się rozpoczyna. Jeżeli mogę wrzucić do ogródka jeden taki drobny mankament, faktycznie brakowało takiego pokazania, jakich rejonów dotyczy dokładnie ta inwestycja. No ale to też było trochę zadanie domowe poszczególnych mieszkańców, którzy mieli czasu na tyle dużo, żeby się zapoznać z tymi planami. Natomiast myślę, że najważniejsze to jest to, że faktycznie w tym roku inwestycja rusza i że w przyszłym roku już powinna być zakończona.
Myślę, że zapewnienia firmy, która wykonuje, są solidne. W przeszłości wykonywała takie zadania i myślę, że, że pójdzie to sprawnie. Tylko z tym, że nie cały Zagórz zostanie podłączony do tego w pierwszej kolejności. Są dzielnice, które nie zostały jeszcze zaprojektowane i nie będą podłączone.